Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Pet Simulator. Jak widzę, to był jakiś update. Otwieramy sobie teraz tutaj to. Niech nasze pety otwierają ten diament. Jak tego dużo wychodzi, wylatuje. Tych worków. Czy tam jest? Już mamy siedemdziesiąt trzy tysiące. No szybko to idzie. Oprócz tego, że my do-, otwieramy tylko teraz, y, ten diament. Nie monety. A dostaliśmy bardzo dużo monet. Nawet więcej monet dostaliśmy niż diamentów chyba. No nie, raczej chyba nie. Dobra, dajemy ich teraz tutaj, niech to rozkopią, jeśli dadzą kiedykolwiek radę. Bo to już nie, bo to jest o wiele cięższe niż normalnie. Więc niech rozkopujemy sobie tutaj to, pozbieramy te kawałki, które tu już siedzą. A ja zauważyłem tyle, że tamte pety, które dostałem, to teraz ma-, to, em, nam zbierają chyba monety. No zbierają, no. Bo dostajemy monetę, na, na, nas tutaj przy tym nie ma. Więc bardzo dobrze. Oni już to dokopują. Tutaj mamy kolejny ten worek, w którym jest albo diamenty, albo jakiś prezent, albo właśnie monetę. Monety najbardziej potrzebujemy. Możemy już otworzyć. A ja nadal nie dotarłem do samego końca tutaj. Nie doszedłem jeszcze. W tym filmie. Bo normalnie to ja tutaj rozkopywałem wszystko. Mniej więcej. Potem trzysta sześćdziesiąt tysięcy potrzebujemy. Mam nadzieję, że to o wiele szybciej nam pójdzie. Otwieranie. Dobra, tutaj. O, trochę sobie to pokopię. No niestety. Będę to chwilę kopać. Znów będzie dużo zbierania. Tam już widzę, że jest większa skrzynia i tam za tym nie wiem ile trzeba, chyba milion tylko. Milion siedemset, potem osiem milionów, potem czterdzieści milionów, to i tak cały czas tam leci, bo to jest bardzo długi świat. No bo to jest już ostatni świat, no. Jesteśmy wa-, aktualnie właśnie na farmie. Tutaj. Brakuje nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć światów nam jeszcze takich brakuje tu. I będziemy musieli się wrócić tutaj, gdzie ja nie wiem jak przejść dalej.
Nie wiem, na... bardzo nie wiem. Dobra, nasze pety tutaj to otwierają. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek otworzą. Dobra, będziemy otwierać takie pojedyncze monety. Bo z tym bardzo długo będziemy czekać. Bardzo, bardzo długo. No i jeszcze możemy sobie tam to pootwierać. Pluło diamenty. Już dwa tysiące mamy. Prawie trzy. Najlepiej by było, jakbyśmy znaleźli tutaj właśnie jakiś na przykład, nie wiem, prezencik, który ma razy właśnie sto coinów. Bo po prostu o wiele więcej dostaniemy, a nawet może tak wyjść, że nawet będziemy mieli ponad to trzydzieści, trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Tak naprawdę by to było opłacalne, ale jak widzę, to na razie tutaj nie ma nic takiego. I tak mamy razy dwa coiny. Teraz tak zauważyłem tutaj. To jest event, jak widzę chyba. Raczej. No i nasze pety będą długo to zbierać. My tam nie możemy przejść. O, tu możemy. Co to tutaj? Co, czemu tu możemy przejść, a tam już nie możemy? Ja weszłem. Pomocy! Na płocie się zepsułem. Nie warto w takie rzeczy tak wchodzić. Dobra, udało się. Wyszliśmy. Ciężko było, ale się udało nareszcie. Jeszcze to długo będą kopać. Co jest? Aż podjechał. Gdzie jest? Co ja? Oka. Pyk. No, Axolotl zawsze musi być. To, to, to norma. O, helikopter w ogóle.
Idź tam. Szybciej kopię to? Tam się w ogóle kopię. Szybciej to kopię. No pewnie o wiele szybciej. No o wiele szybciej to teraz idzie. To na pewno. Ale kopcie to dalej. I teraz mam trochę więcej ich, no. Porównanie mocne jest. Pięknie. Potop. Już sto osiemnaście tysięcy mamy w ogóle. Jak to szybko weszło. Nie spodziewałem się. A to, to, tego to nawet nie warto kopać. No nie jest warto, idźcie tam na przykład. Poszliście? Poszli. No to zbierzmy te diamenty, które już tu leżą.
No i rozkopali już pięknie. To jest na pewno szybciej. Na pewno szybciej teraz kopią. sto procent. Przednio przy tym jednym jakieś dziesięć minut trzeba, trzeba było. Teraz tylko pięć albo cztery minuty wystarczą. To jest do, duży przes-, przeskok. O. No to to za to już będą bardzo długo kopać. O, tutaj jest jeszcze to. Ale to to? Nie to, tam, o. Dobra, tam to wa-, idźcie tam. Tutaj coś już skopali? Nie. No to idziemy. Dużo mamy efektów. Nie widać, jakie tam są już te. Mogę tak się... O, mogę się tak przebić. Dobra. A po co tutaj na górze jest to? Skończył nam się efekt, który ten. Bierzmy sobie te kilka monetek, jakie tu leżą. Nie było ich dużo. A teraz trochę pozbieramy. Bo wystrzeliło. Tutaj kolejne. Już tysiąc. Kolejny weszedł. Tam w ogóle wulkan jest. O, kolejny. Zbierajmy, zbierajmy. Tutaj coś większe. Dużo diamentów, to na pewno. Tutaj jeszcze jest tysiąc. I za chwilę będziemy mieli dwieście.
Tam pojedynczy kopie, tutaj za chwilę to rozkopią. I po pójdą mu pomóc, a ja tu będę zbierał. Za chwilę jednak wyślemy potem już całość. Dobra, zbierzmy. I niech jeden już tam idzie. Tutaj monetki, które są dookoła zbiorem. Tutaj jeszcze... No tam jest coś mocniejszego. Widać stąd. To ta skrzynia. Dobra, niech już kolejny idzie i to też już. Ile tego wyleciało? Przynajmniej już po tysiącu dostajemy. Jeszcze tutaj. No tam o wiele mocniej tam. Eee, wylatują te pieniądze, pokazuje, że jest większy mnożnik. Tam, przy tamtej tam skrzyni niż przy normalnej. Tam jest normalne, tam jest to. Dobra, im za dużo nie zostało, więc niech jeden idzie tam, no razy jest dziesięć. Może będzie się opłacało? Dobra, im już mało zostało, więc już niech dokopują. Niech jeden idzie mu pomóc, bo tam, tam to już bardzo jest dużo. Jeszcze może dzisiaj będzie, będziemy mogli przejść dalej. Bo już prawie mamy. A to tylko temu, że dostaliśmy bardzo potężne pety. Idźcie tam już. Dobra.
No i to już będę o wiele dłużej kopać, więc tutaj z Neniem, stanem. I będziemy czekać, aż to rozkopią. No to ile to zajmie. Wiecie, co ja tak w ogóle zauważyłem, że już nas stać na następny poziom, a moje pety ledwo prawie nic nie zniszczyły z tej skrzyni. No zniszczyły ten kawałek, ale daleko do końca jest. Niech sobie tam kopią. Ja cały czas będę dostawał po tysiącu. Już o pięć tysięcy mamy więcej. Więc otwieramy. I chodźmy to wy... O bo ja... Wszyscy tu przyszli? No tam są jeszcze rzeczy, no to chodźmy pozbierać, bo każda monetka się dla nas liczy. Bo teraz jeszcze potrzebujemy chyba milion właśnie. Więc ten milion będzie naprawdę bardzo długo będzie zbierany. Więc chodźmy. Tej skrzyni nawet nie próbujemy otworzyć, bo tu już ktoś się siłuje. A to ja życzę mu miłego życia, kiedy on to nawet dzisiaj nie otworzy. Jeszcze razy dziesięć to jest. A to wygląda, jakby ktoś losowe cyferki już wpisał. Milion potrzebujemy. Będę sobie tutaj tak zbierał. Że się tu jest tak dookoła. Będę darmowe monety teraz zbierał. To się liczy. Więc chodźcie mu pomóc. Ja tutaj to wezmę. To na pewno dzisiaj po prostu nie zniszczy się. Nie otworzy. Moje pety. Trójka moich petów tu jest. Gdzie jest jeszcze? Tutaj jest jeszcze jeden. Ja teraz wystarczy, że będę chodził w kółko i sobie zdobywał tak. No prawie tysiące. Bo ta tysiące nie dostaję. No teraz dostałem dwa tysiące. Tutaj jakieś monetki są. Nas nawet tutaj nie było, więc nie wiem po, skąd one tutaj są. Tutaj jeszcze jakaś monetka. Ta moneta.
Ale głównie tu będziemy zbierać. O, na diamencik się znalazł. Pięknie. Tutaj kolejne monetki dwie. No ten milion naprawdę będziemy długo zbierać. A nawet na ten skrzyni nawet byś, by się udało, ale to już będzie za długo trwać. Więc sobie jeszcze tutaj podbierajmy kilka. No, jeszcze daleka droga do końca. Dobra, już będą tak tutaj łaził w kółko sam, więc to raczej będzie właśnie na tyle w dzisiejszym filmie. Do następnego filmu, trzymajcie się, pa!